Bardzo ucieszył mnie fakt, że mogłem dzisiaj jako parlamentarzysta zrobić praktycznie rzecz biorąc prawie komplet badań podstawowych. Wypadły one u mnie dobrze. Jedyne badanie, którego nie robiłem, to było badanie na cholesterol, ponieważ środek dnia powoduje, że niewiele osób byłoby na czczo i nie było sensu tych badań robić.
Natomiast wszystkie pozostałe, te, które były zrobione, wypadły korzystnie. Muszę powiedzieć, że dla mnie to jest rzecz ważna. Dosłownie 6 tygodni temu zmarł mi tatuś, miał zaledwie 61 lat. Też zawsze był zdrowy, nigdy nie chorował, zmarł nagle, poszedł do znajomych na kawę i zasłabł. To spowodowało, że zacząłem się interesować problemami zdrowia. Okazało się, że zmarł na miażdżycę, o tym, że był na nią chory, nie wiedziałem, ani nikt z rodziny nie wiedział. To sprawiło, że ja także zmieniłem dietę, ponieważ okazało się, że już mam na tętnicach złogi miażdżycowe, mam wprowadzony lek, który reguluje te sprawy, ale przede wszystkim staram się zmienić sposób życia tak, aby, biorąc pod uwagę podatność genetyczną, unikać tych problemów w przyszłości. Mam nadzieję, że się uda i dziękuję tutaj paniom pielęgniarkom, siostrom pielęgniarkom za tę inicjatywę.
Wyniki potwierdziły to, co już wiem, to znaczy jestem zdrowy, jeżeli chodzi o poziom cukru we krwi, czy ciśnienie, czy widzenie, czy badania poziom CO2 w wydychanym powietrzu, ale też potwierdziło to, że jestem astmatykiem. Tydzień temu zrobiłem badania i ujawniono, że jestem astmatykiem na tle alergii. Biorę leki, ale dzisiejsze badanie jakby jest lepsze niż to, co było w zeszłym tygodniu, a więc jest coraz lepiej.
Akcja profilaktyczna, która dzisiaj jest prowadzona w Sejmie, pozwala nam, parlamentarzystom, się przebadać. Jestem już po badaniach płuc, za chwilę badania krwi i wzroku i będę mógł powiedzieć, czy prowadzę higieniczny tryb życia, chociaż wyników się trochę obawiam. Ale to, co było równie istotne i co pozwoliło mi trochę dodać sobie otuchy, że nie zapomniałem o obowiązkach ojcowskich, to możliwość przewinięcia niemowlaka. Oczywiście mówimy o fantomie, ale poszło mi to w miarę sprawnie i cieszę się, że od pielęgniarek i położnych, które przy tym były obecne, zebrałem pochwały za sposób, w jaki to przeprowadziłem.
Dzisiejsza akcja zorganizowana przez samorząd pielęgniarek i położnych, czyli przez pielęgniarki położne, pod hasłem Na zdrowie posłowie, miała dwa zadania. Po pierwsze, pokazać, że pielęgniarki położne przychodzą do środowiska posłów czy senatorów jako partnerzy w działaniu i potrafią rozmawiać o wielu rzeczach, nie tylko okupować galerię. I drugi bardzo ważny cel to pokazać, że profilaktyka, szczególnie przy tych niedoborach finansowych, jest niezwykle istotna. I oba cele zostały osiągnięte. Udowodniliśmy tu posłom i mam nadzieję, że wszystkim następnym osobom, że warto zapobiegać.
Że warto stosować profilaktykę. Zainteresowanie jest olbrzymie, mam nadzieję, że tego typu akcje będziemy powtarzać.
Okazuje się, że dla posłów również jest bardzo ważna profilaktyka, co dzisiaj nam udowodnili swoją obecnością. Nawet nie myślałyśmy, że będzie takie wielkie zainteresowanie. Okazuje się, że mamy zdrowych posłów. Wyniki na to wskazują, także jesteśmy bardzo zadowolone. I myślę, że takie akcje powinny częściej bywać, ponieważ posłowie nawet o tym wspominali, że bardzo się cieszą, że nas tutaj widzą. I ponieważ nie mają dużo czasu na własne badania, tutaj skorzystali z tego naprawdę w 100%.